Dzisiaj przyjechał do mnie Arek i testujemy, test, testujemy kunia, tak?
Cześć wam. Tak.
To jest Ford Mustang model,
S sto dziewięćdziesiąt siedem, czyli generalnie piąta generacja.
czyli V sześć czterolitrowe.
Tak jest.
Spełniamy mały amerykański sen.
No.
I mamy pierwszy dzień wiosny i pada śnieg.
I wieje wiatr.
<laughs> A I mamy tylnonapędowy samochód i jako że jest już wiosna, mamy opony zim- letnie.
I świeci słońce. Tak. Ciekawe, co z tego wyjdzie.
Fajnie, jedziemy.
Ford Mustang S sto dziewięćdziesiąt siedem, czyli piąta generacja. Silnik V sześć, cztery zero, dwieście dziesięć koni i trzysta dwadzieścia pięć niutonometrów. Co ciekawe, amerykański silnik, fordowski co prawda, ale amerykański, ale wałek jest w głowicy, także nie mamy go w bloku, tylko że mamy go w głowicy, dwa zawory na cylinder, wszystko napędzane łańcuchem. Jak widać, opieram się o drzwi, nie mam szyby, no szyba jest w środku, nie? Ale mam bez ramek. Cudowna sprawa, bo są drzwi bez ramek. Minus taki, że jednak jak przekraczamy pewną prędkość, to zaczyna się robić większy szum wiatru w samochodzie niż muzyki. Jak widać było z zewnątrz, on jest dość wysoki, ale jak wsiadamy do niego, to generalnie siadamy dość nisko i fajnie jesteśmy przytuleni przez te fotele, one nas tak przytulają ładnie. Mamy wszystkie funkcje do pompowania do góry, do dołu, także naprawdę i duży, i mały człowiek do niego się zmieści i się przysunie i będzie mu dość wygodnie. Kierownica według mnie jest na super pozycji. Jak siedzę już ułożony w fotelu, to mam tak ułożone ręce, że nie przysłaniam sobie wskaźników, które są po prostu przepiękne. Jestem po prostu zakochany w tych wskaźnikach. Wyglądają typowo po amerykańsku. Kierownica, no i cóż, jest obszyta, co prawda, bo, bo w oryginale była bieda plastikowa, ale dzięki temu mam ją naprawdę grubą i fajną.
Ten bagażnik to coś da się tam przewieźć?
No, warsztat. To takie wszystkie narzędzia, które potrzebowałem, żeby przerobić ten samochód do tych europejskich standardów.
Ale jest rączka ewakuacyjna.
Jest i właśnie wspomniałeś mi o niej i ona ma taki śmieszny napis. Znaczy taki obrazek, że, że jak już wyjdziesz z tego bagażnika, to musisz uciec. Tylko nie wiem, dlaczego trzeba uciec.
I jest fluorescencyjna.
Nie sprawdzałem jeszcze w nocy, ale...
Nie, świeci, świeci, tak.
Tak.
Tak, no, widzisz?
Rzeczywiście.
Jakby, jak cię ktoś kiedyś zamknie w bagażniku i będzie uciekał twoim Mustangiem, <laughs> to będziesz mógł, może ci się przydać.
Dobrze, no mam nadzieję, że najpierw mi ktoś naświetli to, żebym później zobaczył, bo to że nie świeci się chyba cały czas, nie?
<laughs> I patrz, klapa od bagażnika, która i tak się opiera, wychylona w drugą stronę, ma siłowniczki, a maska z przodu
Tak. Tak.
Maska z przodu ma patyka, jak Opel. Sam wspomniałeś, jak Opel. W ogóle jakiś śmieszny patent, żeby po otwarciu kluczyka sama maska, sam, sama klapa poszła trochę do góry, nie?
Zamykamy. Są sprężynki.
No, jakieś tam sprężynki. Masz kluczyki, bo, bo, <laughs> bo jak zamkniemy, to już nie wrócimy, nie?
Mam, e, czekaj, e, tak. Mamy, mam kluczyki.
Tak.
W starych Mustangach tutaj był wlew paliwa, nie?
Tak.
A tutaj nie ma wlewu paliwa.
Nie ma.
Wlew jest gdzieś tam.
Nie, tu jest tylko zamek i wlew jest tu, ale czekaj, nie wiem, czy można pokazywać. Dobra, tu też jest ten, ten korek wstydu.
Tu się, o, i to, to się, to się tak odkręca i się wkręca, taki ten wkręcany.
Tak, tak. Znaczy nie, to nie, to już jest gotowy.
A, a, a czemu B P jest napisane?
No, bo to jest rekomendowane dla Forda.
Dla...
B P my przecież mamy, B P jest przecież amerykański.
Jakie amerykańskie?
Nie?
British Petrol.
Tak? No to nie wiem czemu B P. Cieszę się, że nie jest napisane Lukoil albo coś w tym rodzaju. <laughs>
<laughs> L P G only.
Tak, ale tu jest ciekawy motyw z tą, z tym wlewem, ponieważ jak chcemy zatankować go, to pojawia się problem, że odbija nam pistolet. I wychlapuje, po prostu tankujesz go i, wychla-, i wychlapuje ci paliwo.
W tym też? To jest w każdym Mustangu problem.
Tak, i wychlapuje ci, nie że ci odbija, tylko po prostu stoisz i ci po prostu potrafi chlapnąć na spodnie, nie? I rozwiązaniem jest obrócenie o dziewięćdziesiąt albo o sto osiemdziesiąt stopni tego.
Słyszałem od jednej znajomej, co jeździ Mustangiem w cabrio, że jest ten sam problem, że zbiornik paliwa się nie odpowietrza.
No. Tak. Tam jest jakiś sposób innych wężyków podłączenia. Wiem, że kto przerabiałem i to działa, ale ja się nie będę przecież to bawił. Już nie będę tankował benzyny, bo mam tutaj taki, taki korek tutaj na ten pistolet, taki gazowy.
Taki do oszczędzania na marzenie.
Tak, i jest bardziej wtedy ekologiczny samo.
Tak, bo L P G ma mniej, mniej substancji tych niebezpiecznych.
No generalnie jak się gaz spala, to tylko zostaje para i dwutlenek węgla.
C O dwa i woda? Para wodna.
No, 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 no.
Para wodna i dwutlenek węgla, no.
Koła są duże. Ogólnie opona jest w takim rozmiarze, jak się jeździ w dostawczakach albo w suwach. Ta już jest oczywiście z indeksem E, która jest oczywiście europejska. Co no w standardzie, no to jest standardowe koło szesnaście cali i na takim samochód, na takim kole on jeździł. Zawieszenie jest mega proste, mamy jeden wahacz, jedną kolumnę MacPhersona, łącznik stabilizatora i wszystko.
Z tyłu sztywny most.
Z tyłu sztywny most na dwóch wahaczach i drążku Panharda. Tak, tak jak w typowym starym amerykańskim wozie.
Czyli bez takiego balonu tym się nie da jeździć po naszych drogach.
Myślę, że nie. Myślę, że to jest komfort, chociaż niektórzy no, zakładają większy, trochę mniejszy profil i nie narzekają. Mi jest komfortowo na takich oponach. Ty piąta, zobacz! Znalazłem oryginalne pięć centów amerykańskich. Jest ładny, Mustang jest ładny, jest taki amerykański, bym powiedział. Nawet nie ma co mówić, żebym powiedział, bo on jest po prostu amerykański, bo był wyprodukowany tylko w Ameryce i tylko na rynek amerykański. Lata dwa tysiące. No cóż, jest to po prostu gładki, wygładzony samochód o takich dość sportowej linii nadwozia, który trochę nawiązuje do, do początku lat produkcji z lat sześćdziesiątych Mustangów. Dzięki temu taki troszeczkę, to się nazywa chyba retro futu coś tam. Retro futu, coś tam. Nie wiem, ale nawiązywanie w nowym modelu do starych, do starych wzorów.
Światełka włączę.
Gdzie są światełka?
No to pokrętło po lewej stronie.
A, jak w Oplu. <laughs>
Powiedział mi człowiek, który śmieje się z Opla, a jeździł przez dwa lata Fronterą, która led...
Dłużej. Znaczy jeździłem to może faktycznie dwa lata.
Trzy?
Bo ja ją miałem z cztery lata, ale faktycznie jeździłem nią z dwa.
Tak. Do tej pory pół skrzyni biegów od tego auta leży u mnie pod garażem.
Ale to jest takie oplowskie. Ale chociaż na przykład ten, tak samo Camaro z lat dziewięćdziesiątych, totalny G M, totalny Opel w środku.
Camaro to nie jest.
Chociaż jeździłem wczoraj B M W, ta precyzja i w ogóle, i powiem ci, że prowadziło się gorzej niż to.
Tak?
Ale to B M W e, kosztowało dwa tysiące złotych.
Ojej. Ale zobacz, jest cichutko. Nie jest...
Nie jest.
Jest cicho.
Słuchajcie, opony, jak sam skurwysyn.
No słuchaj, to ma balony. Jeździmy na oponach, które mają sześćdziesiąt pięć profil, szesnastka i dwieście piętnaście. To się w suwach zakłada takie i w dostawczakach.
I, i bulgota.
No bulgota. A co ma robić?
Bulgota trochę. Fajnie, myślałem, że będzie brzmiało gorzej jako V sześć, a jednak jest...
EcoBoost to nie jest.
No właśnie, jest takie V sześć amerykańskie, że naprawdę robi ból, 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 ból.
Mhm.
I w sumie mocy też jest tak już, że może jakaś szybsza Skoda na światłach cię porobi, ale i tak jest już tak przyjemnie, że nie ma wstydu, że to nie jest, wiesz, jazda tam, wiesz, jeden sześć, nie?
No nie. Ale do ścigania też się jakoś to za bardzo nie nadaje.
Ale takie przyspieszenie od zera, o, jest uczciwe. Jest naprawdę uczciwe. Tu jest dwieście... Ile koni?
osiemnaście albo dwadzieścia koni, nawet nie, nie sprawdzam, no ale coś koło tego, no. Trzeba zaznaczyć, że to jest najsłabsza wersja. To jest najsłabsza, najtańsza, najbardziej niewyposażona wersja. Typowe A B C.
A B C, czyli tutaj jest y, szyby w prądzie i klimatyzacja i nie ma nic więcej.
No, czy masz tempomat jeszcze i elektryczne lusterko?
Tak, ale jako że w Ameryce mają wyjebane w technologię, to... A, airbag jest, jed... dwa są dwa airbagi.
Tak.
Jakieś kurtyny boczne, coś? Nic.
Nie, wiesz co, nie wiem. Nie sprawdzałem.
Nie, a no za dużo plastiku.
Ja się nie zamierzam nim rozbijać, więc raczej wolałbym...
No, ale Amerykanie w wersji A B C co? A B S-u nie dają.
Nie. To samochód w standardzie nie ma A B S.
No, w Europie w tamtych latach nie mógłby wyjść bez A B S-u.
No na pewno.
Układ kierowniczy wymaga dużo obrotów, ale ja jestem tylko przyzwyczajony z terenówek i z ciężarówek, że to nie jest szybki magiel. Tutaj trzeba się naprawdę nakręcić.
Hmm?
Dlatego na, trzeba, żeby jechać prosto, trzeba robić dużo ruchów kierownicą, ale prowadzi się pewnie. Tylko że jest sztywny, ale się nie kołysze na boki. Nie jest takim amerykańskim masłem. No dobra, jest amerykańskim masłem jednak. <laughs> Układ hamulcowy jest twardy, wymaga dużo deptania, nie jest to takie mocne wspomaganie jak w nowych niektórych autach.
Mhm. Trzeba wspomnieć, że jedziemy totalnie seryjnym samochodem.
Ale słuchaj, jedziemy taką krętą drogą i on kołysze się, ale się klei.
Mhm. Y
Jest pewny taki.
tak, aczkolwiek ja do tej pory, nie wiem ile zrobiłem, może z dwieście mil, to jeszcze i tak nie wyczułem tego auta, żeby sobie tak rajdowo pojeździć. Poza tym,
Wiesz co, ja mam może wypaczenie tego, że jestem przyzwyczajony do szybkiej jazdy dużymi, ciężkimi autami. Nie mam tu na myśli latanie po zakrętach zestawem, tylko jazdę po prostu dynamiczną terenówkami, które się bardzo kładą w zakrętach.
no. Mhm. Mhm.
I, e, i czuć, że te auta się bujają i jak się do nich przyzwyczaisz już, to wszystko, co się mniej buja niż terenówka w zakręcie, a opona fajnie lepi, masz wrażenie, że prowadzi się super, nie?
Aha. To dlatego tak dobrze, tak dobrze opisujesz mój samochód.
Tak, nie, ale jest spoko, w sensie, no nie wiem, wczoraj jechałem E trzydzieści cztery z dziewięćdziesiątego czwartego roku, który kosztował dwa tysiące złotych, czyli faktycznie nie można się po nim było dużo spodziewać.
Jak używany rower.
Tak. I no, co tu dużo powiedzieć, precyzja prowadzenia była tragiczna. W sensie na tyle tragiczna, że w porównaniu na przykład takiego Opla Vectry B w dobrym stanie, to ta Vectra B dawała więcej pewności frajdy z jazdy niż B M W. Tak zwane Bóg mnie wybrał.
Albo inne tam.
To na jedno koło zrywa, czy tak?
No tak, no bo to jest, to jest oczywiście wersja A B C, więc nie ma szpery.
Nie ma szpery.
I co ciekawe, zauważyłem, że zawsze zrywa na prawo, nie wiem.
Może mniej dociążone jest.
Nie wiem, no butlę włożyłem do, z gazem do bagażnika, żeby było lepiej dociążone, ale...
Ale teraz jak są jakieś takie małe nierówności na drodze, to czuć twardość taką... Nie, nic nie stuka, ale czujesz każdą nierówność. On z jednej strony kołysze się w zakrętach. Teraz wjedziemy na taką małą szutróweczkę. No, jest twardy. Z jednej strony kołysze się w zakrętach, a z drugiej strony czujesz każdą nierówność.
Mhm. Pomyśl, że jedziemy na takim balonie, jak niektórzy zakładają na niższym profilu. I jak musi tracić na komforcie jazda.
Jezu. Nie, wróćmy na asfalt, wróćmy na asfalt. Chcę się cieszyć jazdą amerykańskim <laughs> samochodem, a nie słuchać, jak ktoś stuka każdy kamyczek. Delikatnie, nie będziemy ludziom na prestiżowym osiedlu tutaj rzucać kamyczkami. Ojej, oj, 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 dobrze, że jest balonik w tym aucie, dobrze, że jest balonik. Faktycznie, na niskim profilu to było słabo, jak tramwajem.
No, byłoby na pewno ciężko.
Jak jeździsz w Łodzi w jakiejś kostce brukowej czy coś, to
Yy, znaczy, na razie nie zwalniam.
nie zwalniam.
Wszystkie torowiska przelatuję na strzałkę i, i trzyma się to. No, ale na pewno słychać.
Ale to jest stosunkowo pancerne zawieszenie, bo to jest sztywny most na sprężynach z tyłu, czyli tam nie ma co się popsuć.
Tak. Tak.
Ewentualnie po jakimś czasie tuleje w wahaczach mogą się trochę wybić, od, ale to bardziej od mocy, ale tutaj tak naprawdę też nie jest V osiem.
<laughs> Tak.
Czyli tutaj nie ma co się popsuć.
Generalnie nie.
Z przodu jest MacPherson czy, czy dwa wahacze?
MacPherson jest klasycznie.
MacPherson, ale jest dosyć duży pewnie dolny wahacz i, i co, duże sworznie.
Tak, jest masywny. Jest po prostu masywny.
Czy jest... To nie jest auto, które wymaga dużo wkładu w zawieszenie.
Nie. Elementów jest mało. One tak same z siebie się naprawdę nie zużywają. Ja na przykład ostatnio wymieniałem gumy na stabilizatorze. Nie dlatego, że się wyrobiły, tylko po prostu stwardniały i zaczęły lekko prasować, przez co zaczęły się odbijać od belki. I zaczęły stukać. Założyłem nowe.
Jest po kłopocie.
Tak. Oczywiście wszystkie części tych samochodów można kupić. To nie jest tak, że kupujesz samochód amerykański i idziesz do sklepu i wszyscy robią wielkie oczy. O panie, nie ma rzeczy do tego. W tej chwili idziesz do pierwszego lepszego sklepu i możesz zamówić części do tego.
Nie no tak, bo to jest po prostu Mustang. Do Mustanga jest wszystko, bo Mustang jest bardzo samochodem produkowanym w dużym nakładzie. To nie jest jakieś auto klasy premium przecież.
Nie, to jest takie podstawowe, można powiedzieć, auto w Ameryce.
Takie podstawowe dla młodego człowieka, dwuosobowe, lekko usportowione, ale z czym to można europejskim porównać? Czy...
Z Dacią Logan. <laughs>
Nie, no może nie znaczy Logan. Ja bym nie porównywał tego z Golfem. Nie porównywałbym tego z... Przecież żadnym Porsche też, ale to jest taka klasa jakby co?
No.
Honda Prelude albo coś takiego? Kurde, bo to ma napęd na tył, a wszystkie takie E trzydzieści sześć?
No nie, no to już gruz.
Ale co, no porównujemy to z E trzydzieści sześć? Z B M W serii trzy? Coupé?
Jeżeli miałoby, jeżeli miałoby to poło-, znaczy jeżeli mielibyśmy porównać yy, to właśnie do samochodu dla młodzieży, czy tam, to B M W trójka.
B M W trójka. To jest taka B M W trójka i w, i w Stanach jest mało takich samochodów, znaczy mało.
Dla Amerykańców.
W Europie jest dużo więcej modeli samochodów, dlatego Mustang w Stanach nie ma dużej konkurencji, bo jest Mustang, jest Camaro.
Mhm.
Z przerw- Camaro miało długą przerwę w produkcji, Mustang nie miał tej przerwy.
Mhm.
Tak samo Dodge yy, Challenger.
Challenger.
Tylko z całej tej amerykańskiej świty Mustang jest najtańszy. W Stanach.
Tak, tak. I, i, i jest naprawdę najtańszy. To tak jakbyśmy poszli do nas do salonu i kupili najtańszą Skodę. Po prostu takie, tak można powiedzieć, on chyba niecałe trzydzieści tysięcy kosztował, jak był nowy.
Tak.
Dolarów, oczywiście mówimy o dolarach.
Tak. No to nie jest dużo. I ten samochód widać, że nie jest drogo wykonany. To jest samochód, który wygląda z zewnątrz super ładnie. Wsiadasz do środka i te, to samo wnętrze jakby było wykonane z zupełnie innych materiałów, byłoby fajne.
Tak, tak. To jest coś takiego, że
Bo ono jest ładne, tylko jest... Test Polaka, ale to wszystko jest takie, nie wiem, nawet lewarek od biegów jest taki... Wszystko się rusza, nie?
no, jest po prostu plastikowy. To jest tak, że patrzysz na niego z zewnątrz, wow, otwierasz drzwi, siadasz i czar prysł.
Podobają mi się lusterka w tym aucie, są duże i widać w nich wszystko, są niesamowicie fajne.
Duże, tak, są.
O co chodzi z tym, że amerykańskie auta mają problem z legalnym dowodem i przeglądem w Polsce?
Tak, jeżeli jest amerykańskie auto, typowo amerykańskie auto, to niestety, ale ma czerwone klosze z tyłu. Całe.
I nie da się zrobić pomarańczowego kierunku.
Ma czerwone migacze, nie ma światła przeciwmgielnego tylnego, ma z przodu żółte pozycje i nie ma asymetrycznych lamp z przodu.
Tak, to jest akurat jeszcze do zrobienia.
Co jeszcze jest inne?
Tak. Co jeszcze? Opony. To była, to było zaskoczenie dla mnie Maxa. Kupiłem samochód, który był na oponach, okrągły, gumowy. Takie zwyczajne opony, jakie się widuje, nie?
No, turlają się guma, no.
Tak, jest okrągła, ma bieżnik. I okazuje się, że nie ma homologacji europejskiej.
Bo opony były jeszcze ze Stanów.
Tak.
To jest bardzo samochód dający dużo skrajnych odczuć. No bo się fajnie, bo siedzisz w Mustangu, jest takie małe marzenie, w sensie Mustang.
Tak, to jest ten słynny amerykański sen.
American Dream taki, tak.
Tak.
Ale to nie jest jakieś takie bardzo wygórowane marzenie, bo to jest tak naprawdę bardzo łatwe do spełnienia marzenie. Ile taki Mustang kosztuje?
Można powiedzieć, że za trzydzieści pięć tysięcy kupisz już e, takiego Mustanga, który no, no nie miał takiego gwałtownego zatrzymania na jakimś słupie, drzewie albo innym y, nieruchomym obiekcie lub ruchomym i lub ewentualnie poskładany.
Aha.
No trzeba zaznaczyć, że one są wszystkie sprowadzone i praktycznie wszystkie były po stłuczce, po wypadku i tak.
Po wypadki. No bo takie auto się najbardziej opłaca ściągać.
Ten również, nie? Tak.
Wiadomo. Jeżeli... Dobra. Teraz powiedzmy, że tak. Taka V sześć mająca dwieście coś koni, czyli już dająca jakąś frajdę z jazdy, pali pewnie między paręnaście a paręnaście więcej litrów, czyli tam nie wiem.
Mogę cię zaskoczyć.
No ile?
Gazu w trasie poniżej dychy da się zejść.
Poniżej dychy da się zejść w trasie, ale dobra.
Tak, jeżeli jedziemy do tych stu dwudziestu na godzinę.
Jeżdżąc taką y, po mieście do dziewięćdziesięciu przelotowo, bawiąc się z każdych świateł, powiedzmy szesnaście pewnie.
Mhm. To już bym się bliżej dwójki celował.
Bliżej dwójki. Nawet jeżeli zamkniesz dwójkę w gazie, to jest czterdzieści złotych na sto kilometrów, a w trasie to jest dwadzieścia do dwudziestu pięciu złotych na sto kilometrów w trasie, w gazie.
Tak, niestety, ale w mieście... No. Mhm. Mhm.
To jest bardzo realne marzenie.
Tak, to nie jest... To tak jakbyś palił samochodem dziesięć litrów benzyny albo dziewięć litrów ropy. To nie jest nic nadzwyczajnego. Ile palił twój patrol?
Do osiemnastu ropy.
<laughs> No właśnie, do osiemnastu ropy.
To znaczy, że wiesz, że tutaj jako daily, obok takiego patrola, Mustang można uznać, że jest autem tańszym do jazdy.
Tak.
Ja też myślę o aucie na daily Amerykańcu, tylko ja chcę kupić Camaro. Chcę Chevroleta. I też właśnie tak myślę, jak będzie mi się zamykał w piętnastu litrach gazu, to będzie dla mnie fajne daily.
Auto ma to z siebie, że po prostu się podoba. Możesz jechać B M-ką, trójką, jakąś E dziewięćdziesiąt, opakietowaną M-ką i w ogóle po prostu szał, wszystko masz, nie? Ale przyjeżdżasz tym samochodem i wszyscy robią tak. Przyjeżdża B M K i nie spojrzał.